Albo <laughs> moment szansę.
Jaskini. To myślę, że kolejną taką rzeczą co do tego, jak się wyróżnić, jest też to, jak właśnie będąc w tej swojej jaskini, czyli na przykład pracując zdalnie albo nawet jak w biurze, to siedząc na jakichś rozmowach, które no, są już standardem, nie? Na Zoomie, czy pracujesz w biurze, czy w domu, Zoomy, calle na Google Meet i tak dalej, to jest coś, co w każdej firmie technologicznej jest po prostu codziennością. I myślę, że tutaj jest też taki moment, w którym bardzo wiele osób zupełnie nieświadomie właśnie wchodzi i buduje swój wizerunek takiego trolla z jaskini, który siedzi, którego ciężko zobaczyć, którego ciężko zrozumieć, a w ogóle <clears throat> tak.
Tak, szczytowym osiągnięciem jest włączenie kamerki, nie?
No właśnie tak i myślę, że to jest chyba też coś takiego, jakie jest twoje zdanie na ten temat, że czy w ten sposób można się wyróżnić albo sobie zaszkodzić, na przykład jak podchodzisz do takiego prostego i oczywistego tematu jak dobra, rozmowy, gdzie muszę usiąść przed kamerą albo w ogóle są to wirtualne, nie?
Mhm. Mhm.
Gdzie nie siedzę z ludźmi w jednym pokoju. I to zarówno w pracy, jak i w momencie szukania pracy, nie?
Wiesz co, jeżeli... Tak. No właśnie, Moim zdaniem, jeżeli sobie wyrobimy... No właśnie ciężko mi powiedzieć, czy to jest mindset, ale jeżeli będziemy taką osobą,
Mhm. Mhm.
której zależy na swojej pracy, ale też na pracy innych, na tym, żeby na przykład dowieść projekt, i jeżeli...
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście, no tu znowu wchodzimy w takie obszary, na ile gdzieś tam jako ten pracownik powinniśmy się angażować i czy jest sens, czy nie.
Mhm. Nawet, no, a czy wiesz, odejdźmy od tego, czy na przykład, czy to jest jakaś presja, czy coś, tylko jeżeli chcesz faktycznie się wyróżnić i nie wiem, mieć lepiej, nie?
Natomiast powiedzmy, jeżeli jesteśmy... Tak. Znaczy ja bym właśnie bardziej powiedział, że jeżeli nam zależy faktycznie na projekcie i zależy nam na tym, żeby projekt dowieść, no to takie tematy jak właśnie siedzenie cicho <laughs> schodzą na drugi plan, nie?
Tak. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Że wtedy po prostu idealnie wykształcić sobie taki mindset, że nam zależy na tym, żeby na przykład projekt był dobrze, żeby był dostarczony na przykład na czas, czy żeby kod był dobrze napisany.
Mhm. Mhm. Tak.
No i wtedy <laughs> nasz umysł nam nie pozwoli cicho siedzieć, bo po prostu będziemy, wiesz, się angażować, nie?
Tak, czy w sytuacji na przykład szukania pracy, nie? Gdzie no też nieraz mieliśmy takie sytuacje, że kandydat u ciebie był na rozmowie technicznej, u mnie na tej rozmowie końcowej, jako tam u prezesa, tak?
Mhm.
I pamiętam, że to dla mnie było zawsze takie doświadczenie, nie? Bo wiem, że często w tej branży osoby, które są bardzo techniczne, potem idą na taką rozmowę nietechniczną i widzę, że ktoś siedzi i wygląda, jakby siedział w jaskini i za sobą miał reflektor jakiś halogenowy, bo nie widać jego twarzy, bo gdzieś tam zza okna coś świeci, słońce po prostu całą petą i to są też takie z mojej perspektywy detale, które powodują, że powiedzmy, jeżeli mam 3, 4, 5 takich rozmów, To tam, gdzie ktoś się pozytywnie wyróżni, to często są takie drobnostki jak to, że na tą rozmowę usiadł tak, że jemu w twarz świeci słońce przez okno, a nie w plecy i że wygląda jak normalny, prawdziwy człowiek, a nie zjawa z horroru, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo to są też takie rzeczy, które już nie mówiąc o...
No niestety nawet takie problemy jak kiepski internet i przerwanie połączenia, no to no niestety, nie?
No, tak.
Są w stanie to później przenieść na cały obraz kandydata, nie?
W sensie zepsuć te pięć kroków rekrutacji, doszedłeś do ostatniej rozmowy i wykładasz się na takiej drobnostce, nie?
No.
Ja dlatego na to zwracam uwagę, bo wyróżnić się można dobrze i źle, nie?
Oczywiście to nie jest tak, że to jest jedyny aspekt, nie?
Tak, tak.
I to jest jakaś tam składowa, ale może mieć to przełożenie na całość.
No ale znowu, nie? Jak myślimy o tej, tak właśnie, z tą osobą mam pracować, nie? I teraz jeżeli zaczynam rozmowę i pierwsze tam kilka czy kilkanaście sekund podobno jest tym czasem, który decyduje o tym, jak myślisz o tym człowieku, jakie on na tobie zrobił pierwsze wrażenie i tak naprawdę to znacząco potem poprawia lub pogarsza jego ocenę w twoim mniemaniu, no de facto tak jest, to jak widzisz kogoś, natychmiast pojawia się ktoś na ekranie w tej rozmowie, czy to właśnie, nie wiem, o pracę, czy to w pracy jakieś spotkanie i widzisz, że ktoś się uśmiecha, widzisz jego buzię całą i ona jest ładna, tak jak my tutaj mamy dobre światło w naszym studio i widać nas dobrze, słychać nas dobrze.
No. Hmm.
I to myślę, że z drugiej strony jak widzisz kogoś, kto się sam nie odezwie, kto jak się odezwie, to nie powie pełnym zdaniem i ciężko, i musisz od niego wyciągnąć, nie uśmiechać, dokładnie, super poważny albo taki zachmurzony i jeszcze do tego jakieś dziwne rzeczy się dzieją naokoło, no to to jest coś, co mnie jako rozmówcę mega wytrąca z takiego...
Albo się nie uśmiecha, tylko jest super, super poważny. Tak. Tak. Tak, w sensie to jest naturalne, że my też, jeżeli nie widzimy podobnych emocji do naszych emocji, czyli że no jednak jako osoby rekrutujące jesteśmy pozytywnie nastawieni zawsze do każdej osoby.
Tak.
Jeżeli po drugiej stronie widzimy raczej coś bardziej negatywnego, no to wtedy ciężko nam wejść w takie fajne tony rozmowy rekrutacyjne, jakie byśmy chcieli normalnie utrzymywać.
Mhm. Dokładnie.